Hej kochani, poczekam, aż się chwilę zbierzecie. To jest tylko taki live, w którym wam pokażę obrazy, które mam na sprzedaż. A nuż ktoś chce coś kupić i mnie wesprze, że tak powiem. To możecie sobie oczywiście też później odesłać, jeżeli jesteście zainteresowani czymś, to, to zapraszam do kontaktu. Monika małpa tylko dobra energia kropka p l. Obrazy są stosunkowo tanie, dlatego że one są na bardzo zwykłych ramach, no ale energię mają fajną. <laughs> Więc wiecie, polecam. Jeżeli coś Was poruszy, to piszcie. Ja Wam daję takie ceny, jakie bym chciała, ale piszcie po prostu, wiecie, też jak chcecie więcej, więcej zapłacić lub mniej, dajcie znać. Yy, ceny też piszę w opisie, będą za chwilę. No dobra, tadam! Obrazek numer jeden. Maciupeńki, bo to jest dosłownie dwadzieścia na dwadzieścia. Ale żebyście mieli do ręki. Ale to jest obrazek mega cudowny, bardzo fajna energia. To jest z, z ciemności do światła, czyli taki rozjaśniający, tak? To jest obrazek numer jeden. I on, ja bym chciała, sugerowana cena sto złotych, kochani. Dwójeczka. To jest obraz. I te obrazy, wiecie, możecie stawiać je w ten sposób, w ten sposób, jak wam pasuje. One są tak zrobione, że zazwyczaj można w różnych kierunkach. Podpis jest tutaj, ale to jest tylko taka sugestia. Yy, to jest obraz czterdzieści na czterdzieści bodajże. Yy, to wszystko są akryle na, akryl na płótnie. czterdzieści na czterdzieści, proszę bardzo. Trochę ma brokatu, nie wiem, czy to widać. Taki obrazek. Jak z kimś wibruje, to proszę bardzo, zapraszam do kontaktu. Za ten obrazek chciałabym sto pięćdziesiąt złotych, cena sugerowana. Numer trzy. To jest obraz na pięknej ramie, bardzo fajna rama. To jest obraz, który, słuchajcie, jest z pleneru malarskiego, czyli nie jest stricte energetyczny, ale energia była cudowna na tym plenerze, więc to też jest fajny obraz. Jaki to jest rozmiar? Nie jest napisane, ale to powiedziałam, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na, czekajcie, czterdzieści na pięćdziesiąt, myślę. Proszę bardzo. Też akryl na płótnie. Za ten obrazek bym chciała dwieście złotych, bo to jest zwykły obrazek pejzażyk, tak? To nie jest malarstwo energetyczne, ale tak jak mówię, na pewno ma fajną energię. Tak? Numer trzy to był, a teraz numer cztery. Proszę bardzo. No ten obraz jest piękny. Ja go bardzo lubię. Te ceny są generalnie na zasadzie, na bazie e, tego, co ja czuję na temat tych obrazów, więc e, ten obraz, mimo że jest na bardzo zwykłym płótnie, e, dla niego cena sugerowana, słuchajcie, trzysta pięćdziesiąt złotych, bo to jest piękny obraz, który naprawdę wygląda fantastycznie na ścianie. Duży, to jest pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, tak myślę. E, do wszystkich tych cen, słuchajcie, dwadzieścia złotych za przesyłkę, nie? Bo to jeszcze muszę zapakować, nie da. No i ostatni obrazek numer pięć, który namalowałam stosunkowo szybko i mm, ja go tak energetycznie dla siebie, znaczy, dobra, ja bym chciała za niego dwieście złotych, mimo że on jest bardzo duży. On jest duży, ale cena sugerowana dwieście złotych i on jest, słuchajcie, kurde, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na osiemdziesiąt. Akryl na płótnie, tak? No, to tyle. Macie jasność, wiecie co jest co. Yy, wszystkie obrazki oczywiście są podpisane. Także moi drodzy, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. Tak, jeszcze, tak jak mówiłam, Monika małpa tylko dobra energia kropka p l. Buziory.